Bardzo serdecznie mi witać Państwa po raz kolejny 8 marca na Dniu Kobiet. Oczywiście jest to święto międzynarodowe, dlatego dzisiaj kobiety mają to przyjemność świętowania, mam nadzieję, że od rana.
Tradycją stały się spotkania cykliczne z okazji Dnia Kobiet, podczas których mają miejsce jakieś występy lokalnych artystów czy zaproszonych gości. Podczas tych spotkań chcemy okazać swoją wdzięczność dla kobiet z terenu gminy Wojcieszków za ich trud włożony w pracę, w wychowanie tutaj na rzecz naszego społeczeństwa wojcieszkowskiego.
Zaśpiewać, i łąk zielonych tam nie ma, orłów zadumanych nad rzeką. I nigdzie pieśń nie rozbrzmiewa, tak wdzięcznie i tak daleko. Rodzina.
I kraino długich miec, Łukowska ziemio uboga. Jak dobrze w cieniu twych sosen lec i spocząć przed dalszą drogą, bo nigdzie tak las nie szumi i nigdzie nie kwitną tak drzewa, ani skowronek nie umie, jak nad tą ziemią zaśpiewać. I łąk zielonych tam nie ma, olch zadumanych nad rzeką. I nigdzie pieśń nie rozbrzmiewa tak wdzięcznie i tak daleko. Łukowska kraino długich miec, Łukowska ziemio uboga. Jak dobrze w cieniu twych sosen lec i spocząć przed dalszą drogą, bo nigdzie tak las nie szumi i nigdzie nie kwitną tak drzewa, ani skowronek nie umie.
Z tego miejsca chciałbym złożyć w imieniu wszystkich mężczyzn z gminy Wojcieszków Wam, drogie panie, najserdeczniejsze życzenia. Życzymy Wam dużo radości, dużo szczęścia, dużo wytrwałości, aby każdego dnia na Waszych twarzach gościł uśmiech, abyście mieli jak najmniej trosk i zmartwień dnia codziennego, spełnienia marzeń i aby Dzień Kobiet dla Was trwał każdego dnia w całym roku. Wszystkiego najlepszego.
Drogie Panie, w tym świątecznym dniu chciałbym wyrazić swoją wdzięczność za Waszą twórczą obecność we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Jesteście skarbem każdej wspólnoty, tej rodzinnej, tej lokalnej, zawodowej. Składam Wam najserdeczniejsze życzenia. Dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności, odwagi w spełnianiu marzeń i żeby ten dzień świąteczny trwał dla Was przez wszystkie kolejne dni. Wszystkiego najlepszego. Chciałbym tutaj na ręce wszystkich kobiet z gminy Wojcieszków złożyć właśnie życzenia i przekazać taki symboliczny bukiet róż na ręce pani wójt Agnieszki Cieślak, która zarządza bardzo sprawnie waszą gminą. Wszystkiego najlepszego dla pani wójt i dla wszystkich pań z gminy Wojcieszków tu obecnych i w całej wspólnocie gminy Wojcieszków.
Są w życiu dobre, jasne dni, są w życiu właśnie takie dnie, gdy wszystko uśmiechnięte i ładne i odświętne, tak, że słów mi brak. Przez miasto dobrze wtedy iść, przez miasto uroczyste dziś. Lecz pośpiesz się, nie zwlekaj, bo już na ciebie czeka ktoś, kochany ktoś. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost, by twoje marzenia doznały spełnienia, wszystkim wrogom twym na złość. Niech zginą kłopoty, przepadną zmartwienia, niech ci sprzyja dobry los. Serdeczne życzenia, gorące życzenia od serca do serca wprost.